Ja nie mogę zrobić.
No, spróbuj jeszcze raz. O, Jasiu, świetnie.
O! Wow!
Pięknie! Mnie się też udało.
Ale bang.
No proszę. Pięknie, Ewa, ale jedna piękna bańka. Cześć, dzieciaki. Zaczynamy. Przywitajcie się. Cześć! Rozpoczynamy gimnastykę buzi i języka. Właśnie ćwiczyliśmy głęboki wdech i długi wydech. Uwaga! Zaśpiewamy teraz piosenkę, dobrze? O wdechu i wydechu. Wdech i wydech zawsze w zgodzie. I od święta, i na co dzień. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech się śpieszy, wydech za nim. Nie wierzycie? Sprawdźcie sami. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech i wydech, dwaj bliźniacy. Razem trudzą się przy pracy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech zmęczony, ciężko dyszy. Wydech także. Słuchaj, słyszysz? Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Czemu razem? Po co pytać? Spróbuj chwilę nie oddychać. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Najlepiej jest wciągać powietrze nosem i wypuszczać buzią, prawda?
Tak.
Popatrzcie. Prawda? Ewa, powiedz mi, czym oddychamy?
Nosem.
Tak, wciągamy powietrze nosem, ale oddychamy
Buzią.
płucami. Oddychamy płucami. A czy potraficie oddychać brzuchem? Bo Jasiu powiedział, że się oddycha też brzuchem.
Tak.
Tak? Naprawdę? A czy ty potrafisz oddychać brzuchem? Jasiu pokaże, jak to robić. Proszę bardzo. Kładziemy się. Świetnie. Ewa, uważaj. I wy też uważajcie. Ja położę na brzuszku Jasia poduszkę i zobaczymy, jak Jasio oddycha brzuchem. Uwaga, głęboki wdech. Poduszka podnosi się do góry i powolutki wydech. Poduszka opada. I jeszcze raz. Głęboki wdech, poduszka się podnosi i wydech, poduszka opada. To jest bardzo dobre i zdrowe ćwiczenie. I jeszcze raz, proszę bardzo. Wdech i wydech. Ty musisz także koniecznie ćwiczyć, ponieważ jeżeli chcesz ładnie i poprawnie mówić, musisz oddychać brzuchem i ćwiczyć oddychanie brzuchem. Dobra, dziękuję, Jasiu. Wstajemy.
A teraz poćwiczymy krótkie oddechy, dobrze? Przygotowałem konfetti. Wiecie, co to jest konfetti?
Nie.
Konfetti to są takie małe, kolorowe kółeczka, które używa się na przykład na balach. Sypie się je do góry, żeby było kolorowo i pięknie. Ja teraz nasypię konfetti na rękę i małymi dmuchnięciami będę zdmuchiwał konfetti z dłoni, dobrze? Popatrzcie najpierw, jak ja to robię. Prawda? Jakie to łatwe ćwiczenie? Spróbujmy. Ewa, proszę. Świetnie. Jasiu. Poczekaj, Ewcia, jeszcze raz. Proszę. Ja muszę to rozetrzeć mocniej. O! Proszę. I teraz głęboki wdech i małymi dmuchnięciami zdmuchujemy z dłoni konfetti. Proszę bardzo. Świetnie. To było bardzo łatwe ćwiczenie, prawda?
Tak.
A wy pamiętajcie, po tym ćwiczeniu proszę bardzo wyjąć odkurzacz i wszystko pięknie posprzątać z podłogi. Dobrze? No, dziękuję bardzo. A teraz na koniec sprawdzimy, jak wyćwiczyliśmy nasze oddychanie. Dobrze? Przygotowałem następujące ćwiczenie. Proszę. Ewa, to jest piórko dla ciebie, to dla Jasia, a to dla mnie.
Dziękuję.
To ćwiczenie polega na tym, żeby piórko utrzymało się w powietrzu jak najdłużej. Czyli trzeba wziąć tak głęboki wdech i tak powolutku wydmuchiwać powietrze, żeby to piórko mogło się jak najdłużej utrzymać w powietrzu, tak? Uwaga, robimy zawody. Mówię hop i zaczynamy. Proszę, hop! <laughs> Chyba ja wygrałem. Mnie się najdłużej udało utrzymać w powietrzu, prawda? Dobrze, dziękuję. A ty wybierz sobie jedno z naszych ćwiczeń i poćwicz co? Oddychanie. Tak jest. I żegnamy się z dzieciakami, tak jest? Wdech i wydech zawsze w zgodzie i od święta i na co dzień. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech się śpieszy, wydech za nim. Nie wierzycie? Sprawdźcie sami. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech i wydech, dwaj bliźniacy razem trudzą się przy pracy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech zmęczony, ciężko dyszy. Wydech także. Słuchaj, słyszysz? Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Czemu razem? Po co pytać? Spróbuj chwilę nie oddychać.
Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Cześć!